czternastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku, zero pięć. Jestem obecny w Eucharystii, pomimo błędnej interpretacji mojej obietnicy. Moja umiłowana córko, nie lękaj się. Czynisz postępy poprzez to, że przeznaczasz czas na modlitwę do mnie. Teraz jest ważne, by człowiek pojął, że aby zbliżyć się do mojego serca, musi zrozumieć potrzebę przyjmowania sakramentu Najświętszej Eucharystii. Wielu ludzi, włączając w to inne grupy chrześcijan, zaprzecza mojej rzeczywistej obecności w Eucharystii. Dlaczego zdecydowali się zaprzeczyć obietnicom, które złożyłem podczas mojej ostatniej wieczerzy, kiedy obiecałem, że dam wam moje ciało i krew jako pokarm i pożywienie dla waszych dusz, jest niejasne. To jednak jest pewne, że cud Najświętszej Eucharystii, obecnej we wszystkich tabernakulach na całym świecie, ma dziś miejsce i dokonuje się po to, by wypełnić wasze biedne, niedożywione i puste dusze moją obecnością. Ta obecność wzmocni was w taki sposób, że gdybyście mieli mnie nie przyjmować po tym, jak już się do tego przyzwyczaicie, poczujecie się zagubieni. Wielu chrześcijan ignoruje jedną z najbardziej fundamentalnych obietnic, którą uczyniłem podczas mojego ukrzyżowania, że będę obecny w chlebie i winie oraz zostawię trwały ślad, by pomagać karmić duszę. Zbyt wiele ludzkiego rozumowania spowodowało, że zostałem odrzucony nawet przez tych chrześcijan, którzy mają dobre intencje. Ci sami chrześcijanie nie mogą przyjąć Najświętszej Eucharystii w jej prawdziwej postaci. Najświętsza Eucharystia została wam wszystkim dana jako wielki dar dla waszego odkupienia i zbawienia. Odrzucenie faktu, że ja jestem obecny, oznacza, że tracicie szczególne łaski, które są częścią przymierza, by przyprowadzić mnie jeszcze bliżej do waszych serc. Pamiętajcie, to, że umarłem za was, było po to, by pokierować was ku życiu wiecznemu i zbawieniu. Przyjmijcie mnie jako żywą obecność, a wasze dusze zajaśnieją w sposób, który nie wydałby wam się możliwy. Powróćcie do przyjmowania mojego ciała i krwi. Pozwólcie mi usunąć wasze wątpliwości. Jest to jeden z największych błędów, którzy popełnili chrześcijanie. Odmówienie mi wejścia w ten sposób do ich dusz. To bardzo obraża mojego Ojca Przedwiecznego z powodu ofiary dla waszego ocalenia. Pozwólcie mi wnieść światło i pożywienie w wasze życie. Będziecie bardziej skłonni zaakceptować prawdę mojego nauczania po tym, jak nastąpi ostrzeżenie. Pamiętajcie, co obiecałem podczas mojej ostatniej wieczerzy, że gdy weźmiecie chleb i wino, staną się one dla was moim ciałem i moją krwią.
Każda inna interpretacja została zniekształcona przez ludzką logikę i rozumowanie. Zrozumcie teraz i przyjmijcie prawdę. Wasz kochający Zbawiciel, Jezus Chrystus.